Siema, ja jestem Jagła, dzisiaj witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Uncharted 4 Kres Złodzieja. Właśnie jesteśmy w menu, w którym ustawiamy sobie jasność i pozwoliłem sobie ustawić jasność na 6, żebyście lepiej widzieli. Zobaczymy, jak to będzie. Napiszcie w komentarzu, czy dobrze widać. Sprawdzę w ogóle też mój film. Wyjście audio na razie nie mogę sprawdzić tego głośności, ale no nic. Dobrze, zobaczymy, jak to będzie. Okej, naciśnij dowolny przycisk. Wita nas menu nasze. Okej. Tutaj widzimy jakiegoś pirata. Niech będziemy umiarkowany, żeby było na pół na pół. Dobra. Jestem człowiekiem fortuny, co swą fortunę odnajdzie. Henry Avery, 1694. Avery.
Cholera. A, to nie. Wróży dobrze. Trzymaj się!
Tylko tutaj nie widzimy napisu.
Lata! Zaraz nas dogonią! Tak, wiem, wiem! No to grzej! Sam szybciej już nie popłyniemy! Szlak by to.
R2 gaz. Dobra, spoko.
Płyń w stronę wyspy! Spróbuję ich zatrzymać!
O Boże. Jeśli ktoś ma tutaj epilepsję, to lepiej od razu oglądać tego filmu.
Niech to! Zbliżają się! Mają mniejsze łodzie! Staranuj ich! Tak!
Dobra, już staranuję.
Hej, frajerzy! Powiedzcie swoim szefom, żeby znaleźli sobie własny skarb!
Ty mi tutaj, co ty? Wywalaj.
Działa! Nie daj im się zbliżyć!
Pyk, ciebie tutaj.
Już!
Ale wleciał. Nie wchodzi pod rufę.
Duża łódź! Duża łódź!
O.
Cholera! Cholera! Zrzucają miny! Widzę je! Płyń w kierunku Wyspy! I nie daj im się wyprzedzić!
Miny? Nie wiem, czy miny. To bardziej mi wygląda, że moździerze bardziej. Ło. Przytrzymaj X, żeby wypłynąć, dobra. Żeby zanarkować, dobra. Odsuń się od śruby! Ło cholera, ale by cię zmiotło od razu. Okej, wypłyńmy.
Nathan! Hej! Nic mi nie! Nic mi nie!
X jak zawsze, czyli skaczesz
Mogę go naprawić! Osłaniaj mnie! Cholera! Dawaj, dawaj!
za osłoną. L2 i R2. Okej. Tu apteczki uzyskujemy? Nie, tu jest samo odradzające się zdrowie. Nie jest to jak w Outlast. Znaczy się nie w Outlast, co ja mówię? O tym. O cholera. Nie jest to jak The Last of Us. No, The Last of Us. Dobrze mówię, tak.
Cholera! Trafiła kosa!
Jeśli jakbyście nie wiedzieli, to jest ta sama wytwórnia, która robi The Last of Us. Gramy właśnie w czwartą część Uncharted.
Tam, jak silnik! Robię postępy!
Jeśli wam się spodoba, będziemy zrobimy inne części.
Tak, tak! Udało się!
Okej, tylko nie flankują nas, dobra.
Tak, dalej! Zabierz nas stąd!
To zabieramy. Ty, co jest? Aha, dobra. Okej.
Płyń prosto na wyspę! Nathan, uważaj! Przed nami skały! Raczej niewiele tu widzę!
O! Okej, dobra.
Pozbądź się ich! Staram się jak mogę! Nathan, szybko! Trzymaj się!
O, tu jest skała. No.
Po twojej prawej! Uwaga, uwaga!
O, cholera.
Nathan!
Ajajaj.
Nathan?
Nathan, co ja mam z tobą zrobić? Pewnie masz tak samo dość mojego gadania jak i ja. Zostałeś tu ze mną, zamiast jechać na wycieczkę z pozostałymi dziećmi.
Mam to gdzieś.
Tak, i w tym tkwi cały problem.
Dlaczego wyłącznie ja dostaję karę?
Bo to ty zacząłeś bójkę.
Nie chciał mi oddać książek.
Kazałam ci je zostawić w pokoju. Sam jesteś sobie winien.
Nie miał prawa mi ich wyrywać.
A ty nie miałeś prawa podnosić na niego ręki.
Nie chodziło tylko o to.
A o co?
O nic. Powiem na spowiedzi.
Pomimo moich starań, widzę, że bardzo chcesz podążać tą samą ścieżką, co twój brat. Marnujesz się.
Sam!
Dobra, chyba mogę już się wyciszyć, odciszyć. Niestety nacisnąłem ten, bo chciałem się napić wody, żeby wam nie przeszkadzać w doznaniach, w przerywnikach filmowych. Okej, wychyl lewy drążek do przodu. No jest. I co? Sprawdźmy sobie, co tu możemy mieć, bo są tutaj te... Jak one się nazywają? Znajdźki. Mogą być jakieś tu znajdźki? Fajnie by było, gdyby jakąś bym znalazł. Okej. Kurde, odbija mi się moja twarz <laughs> przez ten... Świeci słońce. A nie chcę zamykać okna. Aha, dobra. X. Okej. No to jest na pewno ten... Normalny, żeby X, żeby skoczyć, jak ja tam X nacisnąłem, żeby wypłynąć. Aha. Dobra, to jest nasz brat chyba.
W górę i dookoła.
Okej. Dobra, zaczynamy się spinać. Ja bym tutaj nie wszedł, kurde. Typ jest wysportowany. To tak wygląda, jakbyście wiecie. Przejdźmy sobie bardziej tak realistyczniej. Ja bym tu spadł bardziej. No. Tutaj by byłoby lepiej. By się zabił na pewno. Okej. Tutaj zeskoczymy. Dobra, to nie musiałem nawet skakać. Przejść do opcji pomoc kamery, żeby włączyć lub wyłączyć pomoc kamery. Okej. Na razie wyłączmy pomoc kamery, bo po prostu nam bez sensu. Okej. Co tu zrobić? Co ja zrobiłem? Aha, tu jest przejście. I tu jest okienko, tak? Tam jest za wysoko, na pewno nasz bohater się zabije. Więc musimy chyba tu skoczyć.
Okej, po cichutku.
Tak, dobrze wybrałem. Ale mnie boli nadgarstek. Chciałem inną po prostu serię dać, bo po prostu ten Battlefield też by się przejadł na pewno wam. A tutaj coś nowego.
O.
Przecież powinniśmy pomagać właśnie takim chłopcom jak on.
Przez niego zaniedbuje kilkunastu innych podopiecznych.
Ale co ja niby mam zrobić?
Zna ksiądz moje zdanie.
Jeszcze nie postawiłem ani krzyżyka.
Musisz stawić temu czoło.
Okej, L i wciśnij kółko.
Porozmawiam z nim.
Ale nie teraz, bo na pewno wyskoczę albo coś.
Życzę księdzu dobrej nocy.
Dobranoc, siostro Catherine.
Okej. Jesteśmy w sierocińcu zapewne. Tutaj. Gdzie ona jest? Ona może mnie nie widzieć. Ale tutaj czułość jest bardzo mocna. Latam tą czułością. Zobaczmy, co to jest.
Niech to.
Aha, tutaj nie.
Wow, to moja teczka.
Okej, zobaczmy. Teczka. Ochrona dla chłopców imienia świętego Franciszka. Aha, ochronka. Co? Uważam, że jak Edward wymachuje książką Nathana, drażniąc się z nim, Nathan natychmiast naskoczył na Edwarda i przewrócił go na ziemię. Podbiegłem, żeby rozdzielić chłopców, ale niestety już zdążyli obsypać się gradem ciosów. Podpis urzędowy, ojciec Ryan Duffy. Dobra, chyba zamknę okno, bo tutaj normalnie, nie wiem, budowy jakieś. Dobra, już jestem. Musiałem zrobić cięcie, bo musiałem zamknąć okno. Okno dlatego, bo tam szlifierką nawalali. No bo mieszkam koło, no, budów. A kiedy się budowaliśmy, to nie było. Przesunę tylko, mogą być jakieś przestery. Dobra. Dowiedzieliśmy się trochę więcej o naszym... Jak on się nazywał? Nathan, tak, Nathan. Okej. Odłóż. Tu nie można skoczyć, dobra. To co? O Boże, jak się wystraszyłem tych pomników. Aha, ona tu jest. L3 i spuść.
Muszę się dostać do okna. No dalej. Z drogi, siostro.
No, przytrzymuję. Okej. O, pali! Pali! A, pali! Po co mi podświetla? Nie chcę, żebyś mi podświetlało takie coś.
Siostro Katrin?
Nie.
Ach, tu siostra jest. Znowu zapomniałem.
Wiecie, palenie to jest zwykła rzecz, ale chociaż płuca to... Nie wiem, czy powinni po prostu duchowni palić. Oho, tutaj jest.
Chodź.
Zaskoczyć.
Dobra. Co, Bisio? Przepraszam, bo Bisiek u mnie jest, czyli pies. Patrzy się na grę. A, musimy tutaj skoczyć. Hopla. <laughs> Hopla. Dobra. Powoli ogarniam mechanikę. Dobra, muszę skoczyć tutaj.
Jeszcze troszeczkę.
O, ja na twoim miejscu bym na tej rynny w ogóle nie dotykał. Ale on skacze. O nie, Bisiek, cicho bądź. O nie, Nathan, prawie spadłeś. Bisiek! Bisiek, idź, jak będziesz tak... Boże, co ty odwalasz? Wybaczcie, jeśli w tle słyszycie moje psy, bo niestety oni nie rozumią, że nagrywam, a ktoś przyszedł. No, na pewno wrócili. Wrócili moi członkowie rodziny. Aha, tutaj jest. Sam? Gdzie ty jesteś? Ja się nie bawię w podchody. Ja tutaj to jest przygodowa gra, a nie horror. <laughs> Dobra, żartuję. Chociaż horrory też fajnie by było, gdyby się pojawiły na moim kanale.
O, co jest, bracie? Orientuj się!
Daj spokój.
<laughs> Miło cię widzieć, braciszku. A co to jest? Naprawdę znowu?
Nieważne.
Kazałem ci unikać kłopotów.
Ale on nas obrażał.
No i?
Mówił, że ojciec nas olał, a nasza matka smaży się w piekle.
Nathan, Nathan, zrozum, on po prostu chciał cię wnerwić, okej? Olewaj takie zaczepki.
Ojajaj.
I kto to mówi?
Rób to, co mówię, a nie to, co robię. Masz. Przeziębisz się.
A tak w ogóle to co tu robisz? Jak zakonnice cię złapią, wezwą gliny.
Mam coś dla ciebie. Nie chciałem czekać do świąt.
Co?
Jest na zewnątrz.
Miałem unikać kłopotów.
No to zrobimy wyjątek.
Mhm.
No dobra, w tym miejscu zakończymy dzisiejszy odcinek, bo już niestety trwa odcinek 21 minut. Sam w następnym odcinku ci podam rękę, więc no, trzymajcie się i cześć!